Obrałem cel i go zdobyłem. Pisałem, nagrałem i wydałem płytę. Nie kalkulowałem, czy wejdę na rynek. Siedziałem na chacie i pisałem linię. A miałem niewiele, bo tylko ambicje i głośną odwagę, by mówić, co myślę. I kiedyś to puszczą gdzieś na starej ośce, gdzie słowo sukces traktują jak nonsens. Życie to nie jest aperol. Pod blokiem Seat, nie Merol. Dziękuję, ziomek, za szczerość. Nie wiem, co zrobię bez tego. Nie. Nie wiem, co zrobię bez szczęścia, ale już mam na to plan. Nawet jak wszyscy odejdą, zrealizuję go sam. Tu, gdzie nadzieja to standard i plaża Mielno przy dobrych wiatrach. Przez całe życie pod górę, tu tysiące ludzi chce zjechać na nartach. Nawet nie liczę na farta, myśli paskudne jak bardach. Daję wam real talk, nie braga, bo to, co najlepsze, nie leży w samarkach. Czasami siedzę i widzę, że to, co mnie boli, niektórych ucieszy, bo każda z moich porażek jest jak drugie danie, gdy rośnie apetyt. W życiu nie trzeba się śpieszyć, chociaż ucieka nam czas. Dawno podjąłem decyzję, dzisiaj ją stawiam na rap.